Widzowie, znowu dzisiaj będzie odcinek. Tym razem z Five Nights at Freddy's y, jedynki. Help Wanted. W sensie. No ale w sumie to będziemy grać pierwszą część dzisiaj. Pierwsza noc. Codziennie jedna noc. Myślę, że... Znaczy co je, codziennie. Nie wiadomo. Może co odcinek raczej można by było powiedzieć. Bo już tu grałem mega dużo. Link do pobrania oczywiście macie w opisie. To noc pierwsza, nic nie ma do roboty. No to oczywiście każdy wie, co trzeba robić. No i jest i FNAFik. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba.
Hello? Hello, hello?
Ups.
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
E, no tak to czasami wygląda. Link do pobrania FNAFa oczywiście w opisie.
Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming
Nie wiadomo, czy ten odcinek będzie długi, ale będzie jaki będzie. Ja już nawet nie wiem, ile ten odcinek nawet trwa, bo no właśnie tak to wygląda z O B S-em. A, widzę, dobra, minuta.
greeting from the company that I'm supposed to read.
A, to jestem trochę.
It's kind of a legal thing, you know.
I, i tak, jak widzicie dookoła taką żółtą kreskę, linię, to to jest od O B S-a, więc jest dobrze.
Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
E, tutaj był kod oczywiście. No co?
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person.
Już? Już się ruszył.
Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report can be filed within ninety days of leaving the property.
On jest szybki. Jak będzie się dało robić zdjęcia, to oczywiście będę robić, bo
The system is thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
na V R też oczywiście.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Nie, na, na V R też można dam linka, bo... bo...
Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Coś będzie. Ja muszę coś sprawdzić.
No.
Czy mogę przełączyć ten kamerę?
If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Jak widzę. Sorry, nie testowałem tego.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Oczywiście jest fajny easter egg.
Okay.
Każdy go pewnie zna.
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
Jeżeli macie, jeśli mam za głośno grę, to powiedzcie, to w następnym odcinku ją ściszę.
Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Gdyż Chica, Bonnie, Dobo.
Uh, they used to be allowed to walk around during the day.
W sumie to ja ją ściszę trochę tą grę. No. Bo ja nie wiem, czy będzie za głośno. Ja nie chcę zbyt głośno puszczać filmów.
Night watch if they
Więc no będzie tak jak będzie. Teraz mam na tych czterech kamerach.
uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Ich. Ktoś sobie poszedł.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume.
O, Bonnie już tutaj jest. Warto wiedzieć.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to
Hmm. Ej, ile już minut zostało filmu? Jest trzy minuty.
suit.
Hmm.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and electronic devices, especially around the facial area.
No będzie jakiś długi film. Można powiedzieć. Czy będzie to stała seria? Na to nie odpowiem.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort.
Ale powinna być. Więc będziemy starali się
Nasty. The only parts of you that would likely see the light of day, I guess, would be the eyeballs and teeth that pop out from behind the mask, you know.
wszystko przechodzić. On jest w supply closecie teraz. Chiki nie, trudno jest namierzyć Chikę, więc Chica jest tutaj i on jest tutaj.
Fine out. But hey, first day slavery, chat with you tomorrow.
Chica jest tutaj, on jest tutaj, on jest tutaj, on jest tutaj, on jest tutaj.
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary.
Jej nie ma tutaj.
Gotta conserve power. All right, good night.
Ona jest tutaj. Eee, widzicie, widzowie, on do trzeciej w nocy mówi. <laughs> On już to idzie na re. Bo nie trzeba tak. Nie można tak brać. Czas powietrza tutaj. I jest. No coś będzie. Z wielką nadzieją, mam nadzieję, że seria się przyjmie. Chica, to była Chica, nie? To była Chica, nie? A to był Bonnie. Wy pewnie nie macie głośno tych jumpscarów, ale no ja mam głośno. Yy... To się najbardziej stresuje wtedy. Sorry za to, że sprawdzałem, ile minut trwa film, ale nie chcę robić za długich też, bo mój kanał nie ma za długich filmów. Kiedyś może będą. Yy, więc... Czemu nagrywamy Help Wanted, a nie oryginalnego FNAFa? No tłumaczenie jest proste. Oryginalnego FNAFa mi się nie chce, gdyż ten jest straszniejszy według mnie i jest no lepszy. Myślę, że się spodoba taki film, a w sumie też się sprawdzę, ile trwa. Hmm. Dobra. Mam nadzieję, że się odcinek Don't Press the Button podobał. Kto zna tytuł odcinka z Don't Press the Button, niech napisze tytuł w komentarzu, bo e, czemu ja nie korzystam z kamer? Nie wiem. Dobra, tego się nie trzeba martwić.
Dobra, widzowie, nie wiem, czy chcecie jeszcze więcej odcinków, napiszcie. Ja postaram się ogarnąć na jak najbliższym czasie. pięć minut trwa jedna noc. Warto wiedzieć. Link do pobrania macie w opisie. Jest to wszystko kompletnie za darmo. Nie musicie nic płacić. Mamy świąteczną wersję. Ten typek czasami psuje grę. Więc widzowie, no... Można powiedzieć, że gierka jest zapakowana w rażę. Więc no co, widzowie, żegnajcie, żegnam się z wami. No i do następnego, cześć!